Witajcie moi kochani. Teraz będzie ogólna energetyka miesiąca dla znaku zodiaku Byk. Miłość i związki, praca i finanse, ogólna energetyka i karta rada. I zobaczmy sobie najpierw dla byków na październik miłość i związki. Zobaczmy sobie praca i finanse, ogólna energetyka i rada. I mamy tak, miłość i związki. Zwróćcie uwagę, drogie byki, na życie rodzinne, żeby ono było bardziej e, takie ożywione, żeby było więcej spotkań, więcej radości, więcej spontaniczności. I zwróćcie uwagę przede wszystkim w kwestiach związku na partnera. E, partner może troszeczkę się odsuwać, może bardziej się zamykać w swoim świecie. Przez to właśnie ta integracja rodziny, jeżeli jesteście w, w małżeństwach, macie dzieci, natomiast jeżeli jesteście w takich związkach luźnych, to też, też te karty będą mówiły o tym, żeby więcej spędzać razem czasu. Fajny by był jakiś krótki wyjazd na weekend, możecie spotykać się z, rodzina, z rodziną jeszcze, na przykład z rodzicami. To, to, to wszystko będzie wpływało pozytywnie na relacje. Jeśli chodzi o byki, które są singlami, które są poszukujące tej drugiej połówki, to raczej październik nie przyniesie takich okazji czy możliwości do spotkania odpowiedzialnego partnera, którego szukacie. A raczej tutaj karty mówią o tym, żeby się skupić na sobie i na rodzinie, na poprawie kontaktów z rodzicami, z rodzeństwem, z przyjaciółmi, tak? Dobrze, i teraz sobie zobaczymy, zobaczymy sobie praca i finanse. I teraz tak, dla byków, które pracują, dla, dla byków, które mają stałą pracę, to będzie mm, październik będzie miesiącem pozytywnym finansowo, tak? Będą do Was przypływać jakieś pieniążki z dodatkowego źródła, to są, będą pieniądze, które sami sobie wypracujecie. Karty pokazują, żeby też aż za bardzo się nie angażować w tą pracę, przynajmniej w październiku, tak? Bo to nie będzie, nie przyniesie Wam jakby takich profitów, jakich oczekujecie. Te profity i tak, i tak będą, w związku z tym ten październik możecie tak troszeczkę do swoich obowiązków podejść, że tak powiem, na luzie.
Robić tylko to, co do Was należy, natomiast nie wykraczać poza, poza margines i nie robić jakby nic ponad program, ponieważ może to nie zostać docenione. As kielichów może mówić o nowych propozycjach, o nowych możliwościach, o nowych pomysłach, jeżeli na przykład prowadzicie własną działalność. Tak czy inaczej, połowa i końcówka października tutaj widać energię poprawy, jeżeli chodzi o finanse i o pracę. Dla, dla byków, które poszukują pracy, owszem, pojawi się jakaś oferta, będzie coś na horyzoncie i, i, i bym powiedziała, że nawet będzie to korzystna oferta. Także warto byłoby wziąć ją pod uwagę. Finansowo y, początek października może przynieść jakieś ewentualnie wydatki, natomiast połowa i końcówka października już tutaj mi pokazują karty stabilizację finansową. Ogólna energetyka miesiąca. No na pewno, na pewno będziecie musieli zwrócić uwagę na jakieś sprawy, które są związane z zakończeniem pewnych, pewnych etapów, z zakończeniem pewnych, może nawet bym powiedziała przyjaźni czy znajomości, które Wam nie służą. Może mm, ogólna energetyka, raczej taki smutek mi się pokazuje, jakiś taki żal wewnętrzny. Dlatego więcej tej radości na co dzień trzeba wprowadzać, żeby troszeczkę przytłumić jakąś stratę właśnie, czy przyjaciela, czy jakiejś znajomości. Może teraz we wrześniu y, macie jakieś właśnie sprzeczki czy kłótnie, może macie wrażenie, że przyjaciel, którego mieliście za przyjaciela, wcale do, do końca nim nie jest. I y, przesłanie matczyne uzdrowienie. Gdy uzdrawiają się Twoje uczucia dotyczące matki, Twoje pragnienia manifestują się szybciej i dokładniej. Czyli zwróćcie uwagę po pierwsze na kontakty ze swoimi dziećmi. Jeżeli nie macie dzieci, zwróćcie uwagę na kontakty ze, z rodziną, ze swoją matką, na to, żeby te więzi mm, były w jak najlepszej doskonałości, że, ta, że tak to nazwę. Także taka jest ogólna, ogólna energetyka na październik dla byków. Pozdrawiam serdecznie.